Witajcie serdecznie, zapraszam na kolejny filmik z gry King's Bounty Legenda. Postaram się na tym filmiku dobić do tysiąca punktów szału. No i oczywiście zakupić przez to kolejnego Inkwizytora. Specjalnie poczekam, aż przeciwnik mnie zaatakuje. Ja chcę teraz wbić drugi level szału mojego ducha, tego Slema. Ale bez magii też się tutaj nie będzie. Na szczęście Inkwizytor mi generuje punkty szału. Się chwilę wstrzymamy. Zatrzymamy jedne ważki. Ta trucizna na tego gościa jest bardzo mocna. On jest w sumie dość słaby, jeżeli chodzi o punkty życia, więc e, bardzo dużo mu to po prostu zadaje obrażeń. Mm, teraz zrobimy tak. Chłopków spokojnie wystrzelamy, to nie ma problemu z tym. Tym bardziej, że może się okazać, że oni się cofną do konnego. Moje duchy jeszcze niestety nie mogą e, wykonać akcji. No ale w przyszłej turze już powinno się to udać, więc e, nawet sobie zostawię celowo. Mm, e, celowo nie będę atakował e, konnymi, nie wiem zresztą czy mogłem, ale e, to nie miałoby sensu, bo chcemy jeszcze raz skorzystać ze slema. Czyli on za chwilę powinien wbić poziom. Bardzo mnie to cieszy.
Ja teraz pojadę od tej strony, pozbieram te przedmioty, które leżą na ziemi. Wiadomo, runa mocy jest mi bardzo potrzebna, jak i wszystkie inne runy. No, tu się szykuje jakaś mała ucieczka. Chcę go wyminąć, bo zbiorę sobie to, co leży tutaj. Czyli mamy tak. Tu mamy kolejną runę. Już zaczyna to wyglądać całkiem przyzwoicie. Ci z takim podświetleniem to są bohaterowie, no nie zawsze są silni. Tutaj będziemy kończyli quest. Kolejna runa. I kolejna. Na razie tych questów nie robię. Biorę sobie sztandar. Czyli już de facto niedużo mi brakuje do tego, żeby e, zdobyć tysiąc punktów dowodzenia. Czyli w tej chwili dokupujemy wojsko. Każda sztuka jest dla mnie w tej chwili bardzo ważna. Sztandar piekielna, piekielnie potrzebny przedmiot, ale sześćdziesiąt tysięcy złota. No jest to po moim, poza moim zasięgiem. Nie wiem, jeżeli się uda to uzbierać, to ja to kupię. Ale byłbym nastawiony do tego jednak sceptycznie. Kończymy zadanie. No i co? Jedziemy na yy, naszą łódkę i pobijemy trochę wikingów. Dlatego, że tam są jeszcze jakieś sztandary do zabrania. Czyli jak widzicie, za y, każdą grą staramy się y, jakby wzmacniać naszą armię, dlatego że y, jakby mamy większą możliwość ataku. Jeżeli nie będziemy się tak mocno rozwijać, czyli nie będziemy szukać tych wzmocnień, no to będziemy musieli bardzo dużo szukać przeciwników, którzy są słabsi od nas, będzie zajmować to o wiele więcej czasu. A tak to, jeżeli robimy to w jakiś W normalnej kolejności, no to wtedy to wszystko przychodzi nam łatwiej. <clears throat> Nie chcę używać tutaj magii. Chcę nabić sobie punkty szału. Już wiem, jak się to robi. Chociaż raz może strzelę. Zniwelujmy sobie te obrażenia, które możemy otrzymać. Bo nie wiadomo, jak to się skończy. Muszę użyć tego. Chcę wbić mu level tej umiejętności, więc nie było innej możliwości. Tutaj zagrajmy tak. No i resztę już zbieramy, tak? Już jakby nie będę chciał korzystać z tego szału. Tym się na razie wstrzymam, bo nie wiem, czy nie zabije mi jakiejś jednostki. Nie zabił. Czyli ja mogę zabić to. Uzdrowić sobie tego e, kapłana. E, czyli tym teraz strzelimy w to. Nawet chyba tak, bo nikt już w nas nie będzie strzelał. Okej, udało się. Oczywiście mógłbym jeszcze użyć drugiego swojego. O, okrutna ławica. E, drugiego swojego ducha szału. Ale ja chcę tutaj te punkty wykorzystać na tą walkę. E, no i zobaczcie, zobaczcie jak działa ławica. piętnaście punktów szału, ale to jest naprawdę potężny, potężna broń. Można powiedzieć, że miażdżymy gościa. Więc sobie poczekamy.
To, to, to mogę użyć, bo generuję sobie punkty szału. Tym też poczekamy, bo pewnie będę się musiał zaraz uzdrawiać. Okej, strzela w tego. A już nawet nie tyle uzdrawiać, co yy, wskrzeszać. No ale nie wyszło tak źle w sumie, bo dzięki temu, yy, że, że wtedy sobie poczekałem, łatwiej mi jest to rozplanować. Ja teraz mogę użyć to. Mogę użyć to. Mogę prawie skończyć tego gościa. Zabijamy tego. Tym już możemy spokojnie wskrzeszać. Żadna jednostka nie powinna nam tutaj zginąć. Oczywiście teraz wolę tego. Odsuwamy się, bo nie jestem spowolniony. I spowalniamy tego, żeby nie doszedł do naszej, do naszych tutaj jednostek strzelających. <laughs> Zero, zero obrażeń. Ciekawe. Czyli jeżeli jest zero obrażeń, to ja teoretycznie wykorzystam sobie jeszcze raz swojego ducha. Mm, dlatego, że raczej, chyba że może zachować trochę tego szału. No dobra, zachowajmy ten szał. Może się to przydać w sumie na, na kolejną walkę. Później najwyżej tutaj wrócę i posprawdzam, czy, czy te wszystkie e, mm, jakieś tutaj wybrzeża nie skrywają żadnych skarbów. Zachowałem sobie szał, więc spokojnie można używać magii. Nie będzie to oczywiście najłatwiejsza walka, już to widać. Dużo e, jednostek strzelających w przeciwnika, więc będzie jakieś wskrzeszanie.
No ale robimy tak i korzystamy z naszej ławicy. Możemy sobie to dowolnie konfigurować. Oczywiście tak, żeby to zadało jak najwięcej obrażeń. No, teraz wszyscy dostaną. No i już liczba tych łuczników nie jest taka imponująca. Nawet podejdę i chyba go strzelę jeszcze. jedenaście nie jest dużo. Tego przymrożę, bo nie chcę, żeby to do mnie doszedł. On ma taką umiejętność, że przykręca i, i faktycznie idzie. Łucznicy. Nie no, nie zabił mi tego łucznika. Okej, robimy tak. Robimy tak. Teraz skorzystamy z drugiego naszego ducha. Tutaj musimy użyć magii. Jednak się trochę cofnę. I przetrzymam to, przeczekam. Strzelimy w tego. Postaram się zabić tego. No i co? Tutaj już obijamy tego. Jeden, jeden łucznik jakby nic nam nie będzie robił. Więc nie ma z tym żadnego problemu. Zabijam. Zabijam, myślę, że hieny. Bo łatwiej będzie mi się za chwilę odsunąć o jedno pole. Ten cały czas odpoczywają. Strzelić tak. E, wolę od tej strony, żeby on nie miał dojścia do moich jednostek. Mam nadzieję, że nikogo tutaj nie zabiję. Dobra. Tym się oczywiście odsuwam. To jest najbardziej narażona jednostka teraz na, na jego ataki. No i co? Zobaczymy, tak? Zobaczymy, czy, czy coś z tego wyjdzie.
Dobra. No i jedziemy. Jedziemy, sprawdzamy. Udało się. Szybsze odpoczywanie na trującym splunięciu lub zwiększenie obrażeń na ławicy. Zwiększenie obrażeń na ławicy na razie. Ta ławica w tej chwili naprawdę robi nam grę. Co prawda teraz akurat brakuje mi przez to jednego punktu szału. No ale strzelmy magią. Zobaczmy, co się wydarzy. Udało się ten szał zdobyć. No to jedziemy z ławicą. Grając tą ławicą, no jak już widzicie, zupełnie inaczej wyglądają te walki. Już nie musimy się tak męczyć. Dlatego też nie potrzebuję na razie zwiększać magii chaosu na, na poziom drugi. No praktycznie całe wojsko przeciwnika zostało rozbite w tym momencie. Dopełniamy tutaj formalności. Jak się uda naładować drugiego ducha, to oczywiście ja to zrobię. No ale bardzo mało jednostek zostało przeciwnikowi, więc podejrzewam, że się może nie udać. Dlaczego w tamtego? No nie miało to większego znaczenia dla mnie. Ja w tej chwili już konnymi pewnie tutaj się z nimi będę rozprawiał. Zbieramy, sprawdzamy. To już skądś znamy, prawda? Byliśmy tutaj u druida. Jeszcze raz się przyjrzę, czy tutaj nic nie ma. Tutaj trzeba popłynąć. O proszę, jakiś skarb. Magiczne kryształy. <laughs> Równo tysiąc. Tego się akurat nie spodziewałem.
Ale jeszcze popłynę sobie... Aha, tych jeszcze nie po, nie, nie, e, nie pokonałem. No dobrze, to ich pokonajmy. Nawet może i lepiej. No nie będę zapisywał, myślę, że spokojnie sobie poradzę. E, strzelę w to. Ci aż tak dużo damage'a prawdopodobnie nie, nie e, zadadzą. Już nie są aż tacy słabi, jakby to się mogło wydawać. E, ja też nie mam tutaj ławicy. No dobra, muszę, muszę tych zbijać. Na szczęście strzelił w inkwizytorów. Dobra, tych się będzie później uzdrawiać, wskrzeszać. Muszę zrobić tak niestety. Za blisko są moich jednostek. Wszyscy otrzymają obrażenia. To były takie czerwone rameczki na nich. Sytuacja dość mocno się wyjaśniła. No co, zabijamy tego. Wskrzeszamy sobie naszego mnicha. No ławica rządzi, tak? Bez tego na pewno ta walka byłaby o wiele trudniejsza. No w tej chwili te walki no, stały się no, takie w miarę przyjemne do, nawet z tymi przeciwnikami, którzy mają dużo łuczników. E, Ta ławica naprawdę bardzo szybko tych łuczników się pozbywa. Czyli tutaj byliśmy. Tutaj jeszcze sprawdzę, ale też byłem. I tutaj też nic już nie ma.
Dobra, jesteśmy w sumie w lesie, e, czyli jeżeli jesteśmy w lesie, to tutaj zarekrutujemy Inkwizytora e, i kapłana. No jak widać jeszcze jakiś sztandar do zabrania. Chcielibyśmy coś kupić. No trzeba jeszcze iść po łucznika w takim razie. No i muszę zapamiętać, gdzie zostawiłem łódź, tak, żeby nie kupować tutaj łodzi. Bo jest to dla mnie nieopłacalne. Zakupiony łucznik. Sprawdzamy, jak wygląda nasze wojsko. dziesięć już run magii. Run umysłu trochę brakuje. No, runy mocy też już prawie zebraliśmy. Punkty doświadczenia, no jeszcze trochę brakuje. Okej. Myślę, że to by było w takim razie na tyle. Ja Was zapraszam na kolejny filmik, który możliwe, że pojawi się jeszcze dzisiaj. Pozdrawiam, hejka.